W zadaniu maturalnym poproszono o zapisanie równania reakcji jonu O dwa minus z wodą zgodnie z teorią Brønsteda. Powiedziano, że jon O dwa minus jest zasadą Brønsteda mocniejszą niż woda oraz że nie występuje w wodzie. Uczeń poprzez analogię zapisał równanie reakcji, w którym jon O dwa minus jest biorcą protonu, a więc zasadą w rozumieniu teorii Brønsteda. Super. Substraty i produkty bezbłędnie. O utracie punktu zadecydowały strzałki w dwie strony. Uczeń umieścił je, bo przecież we wszystkich widzianych przykładach reakcji w teorii kwasowo-zasadowej Brønsteda, jak na przykład autodysocjacja wody, dysocjacja amoniaku, wszystkie te reakcje zachodziły w dwie strony. Zadania maturalne coraz częściej są nieszablonowe. Do ich poprawnego rozwiązania nie wystarczy odtwórcze obcykanie typowych zadań. Potrzebne jest zrozumienie tego, co się czyta. Skoro zadanie maturalne mówi, że jon O dwa minus jest mocniejszą zasadą niż woda, to oznacza, że w reakcji z wodą będzie pełnić rolę zasady. Z drugiej strony informacja o tym, że jon O dwa minus nie występuje w wodzie, skreśla możliwość zapisania strzałek w dwie strony. Przecież zapis strzałek w dwie strony oznacza, że w układzie mamy stan dynamicznej równowagi, co pozwala stwierdzić obecność w roztworze zarówno substratów, jak i produktów reakcji. Skoro jon O dwa minus nie występuje w wodzie, to należy przyjąć, że reakcja zachodzi całkowicie. A więc jedyną słuszną decyzją jest w takiej sytuacji postawienie strzałki w jedną stronę w zapisie tego równania reakcji.